Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Co mnie denerwuje w The Sims dwa. Tak jak mówiłam w pierwszej części, postanowiłam zrobić kolejny odcinek i również nie wykluczam, że powstanie jeszcze trzeci. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy ta seria Wam się podoba, bo mega zależy mi na Waszej opinii. Nie obrażę się również, jeżeli wciśniecie suba i zostawicie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Tylko szybko powtórzę jeszcze to, co mówiłam w poprzednim odcinku, a mianowicie to, że będę mówiła o tym, co mnie denerwuje w grze podstawowej, nie biorąc przy tym pod uwagę żadnych modów. Kończąc ten wstęp, jeszcze chciałam podziękować osobom w komentarzach pod poprzednim filmem, które podrzuciły mi kilka pomysłów do dzisiejszego odcinka. Bardzo Wam dziękuję. A więc życzę Wam smacznej kawusi i koniec przedłużenia. Lecimy z tym odcineczkiem. Okej, ten odcinek nie byłby odcinkiem o wkurzającej dwójce, gdybym nie zaczęła od gówniaków. Tak, właśnie od dzieci. Jednak nie będzie to rzecz stricte związana z dziećmi, tylko bardziej z dorosłymi simami. Wkurza mnie to, że simowie po nakarmieniu swoich małych dzieci zostawiają butelki na podłodze, które niemal natychmiast zaczynają śmierdzieć. Już wolałabym, żeby położyli swoje dziecko na podłodze i w międzyczasie sprzątnęli tą butelkę. Naprawdę. Teraz będzie rzecz, która mnie irytuje, ale nie jakoś strasznie. Chodzi o drzewa, które zapalają się podczas burzy i powodują, że simowie wybiegają z domu krzycząc i panikując niebogłosy. Ogólnie rzecz biorąc, to samo palenie się drzewa mi nie przeszkadza, bo po kilku sekundach przeważnie gasi się samo, ale simowie przez to przerywają swoje czynności i wybiegają na dwór. Chociaż przyznaję, że nie zawsze gasi się samo, bo raz miałam taką sytuację, że drzewo nie zgasiło się, bo akurat deszcz przestał padać. I wtedy panika simów była jak najbardziej uzasadniona. Resztki jedzenia. Wkurzające jest to, że nie można sobie wyrzucać resztek jedzenia samemu albo odkładać do lodówki, tylko trzeba klikać simem. A kiedy chcemy wyciągnąć resztki z lodówki, to musimy dodatkowo kliknąć przy tym wyciąganiu, które danie konkretnie chcemy wyciągnąć, nawet wtedy, kiedy mamy do wyboru tylko jedno. No to w ogóle nie ma sensu, ale cóż. W The Sims dwa nawiązywanie relacji idzie znacznie ciężej niż na przykład w trójeczce. Bardzo łatwo można się z kimś nie polubić lub zostać czyimś wrogiem. I wiecie, o wiele ciężej jest nawiązać relację romantyczną. Przynajmniej ja mam takie odczucia. Dlatego czasami, jeśli chcę szybko nawiązać jakąś relację i wkurza mnie to, że tak długo mi z tym schodzi, wspomagam się kodem. Nieładnie. Nie róbcie tak. Denerwuje mnie również to, że w przypadku romantycznych relacji między dorosłymi simami nie ma opcji tak zwanej stałej sympatii, tak jak jest to w przypadku nastolatków. Czyli nastolatkowie mogą być w związku, a dorośli już nie. No i nie ukrywam, że taka opcja byłaby bardzo przydatna, ponieważ nie ma nic pomiędzy romansem a narzeczeństwem i ewidentnie jest pomiędzy tymi relacjami wielka luka. Oglądanie telewizji. Pewnie Was to zdziwi i pomyślicie, a co ją może wkurzać w oglądaniu telewizji? A jednak. Może nie jest to jakieś ultra ważne, ale nieco irytują mnie powiadomienia typa od pogody, wyskakujące w prawym górnym rogu, podczas gdy nasz sim ogląda prognozę. Jeśli gramy w przyspieszonym tempie, powiadomienia o pogodzie wyskakują no co chwilę, dosłownie co chwilę. Więc ja wtedy, żeby się tego pozbyć, automatycznie zmieniam kanał na jakikolwiek inny, byle nie pogodę.
Okej, to teraz tak zwane zakrzywienie czasu na parceli publicznej. I pewnie wiecie już, o co mi chodzi, ale wytłumaczę. Brak zmiany czasu przy wyprawie na parcelę publiczną jest irytujący, dlatego właśnie między innymi nie przepadam za wysyłaniem simów na parcele publiczne, ze względu na ten zamrożony czas. Czyli na przykład wyjdziemy z domu o dwunastej, nasz sim wróci z parceli o szesnastej, a w naszym domu dalej będzie dwunasta. Zamiast wysyłania ich na parcele publiczne, więżę ich w domu i nie wypuszczam nigdzie. No to taki trochę areszt domowy. Nie no, czasami gdzieś pojadą, ale to przeważnie tylko wtedy, kiedy mają jakąś konkretną potrzebę. Bez powodu ich raczej nie wysyłam. Wielka szkoda, że w dwójce nie możemy ustawiać mebli na skos. Bardzo lubiłam tak robić w trójce i w dwójce mega mi tego brakuje. Ale no nie oczekujmy cudów od gry, która jest tak stara. Ale wiecie, to zawsze jakieś dodatkowe urozmaicenie. Ale na szczęście w trójce już to wprowadzili. Jakże ja uwielbiam te randomowe zwierzęta, które przychodzą pod twoją chatę, kopią ci dziury w trawniku, tarzają się w twoich kwiatkach pod oknem lub drą się i denerwują, bo nie daj Boże nie chcesz ich wpuścić do swojego domu. A przecież powinieneś! Tak, to też wkurza. Wkurza mnie również to, jak jakiś sim, któryś z mojej rodziny albo po prostu taki, który przyszedł w gości, nie ma co robić i włącza se tak po prostu wieżę stereo i przeważnie leci wtedy ta muzyka. Albo ta. Albo i ta. Opcji jest wiele. Muzyka sama w sobie nie jest zła, chociaż buja, nie powiem. Nie wiem co to, ale buja. Ale jest znośna tylko wtedy, kiedy sama zdecyduję, że chcę ją włączyć, a nie wtedy, kiedy zrobi to jakiś sim i akurat mam słuchawki na maksa podczas grania. I wtedy to można dopiero zawału dostać. Kolejna rzecz dotycząca dzieci. A jak? Nie mogło być inaczej. Chodzi mi o sytuację, kiedy w naszej rodzinie mamy niedawno narodzone niemowlę. W takiej sytuacji, kiedy nasz dorosły sim w danym momencie nie będzie miał nic do zrobienia i my również nie rozkażemy mu, aby coś zrobił, najpewniej pójdzie on do dziecka. Nawet jeśli bawił się z nim, karmił i przewijał dosłownie chwilę temu. Ja rozumiem instynkty rodzicielskie, ale naprawdę, jeśli dziecko jest, mówiąc kolokwialnie, ogarnięte, to serio, nie muszą do niego latać co chwilę. Ale co zrobić? I ostatnia rzecz dzisiaj to fakt, że w tej części Simsów naprawdę łatwo o śmierć. Wystarczy chwila nieuwagi, żeby idąc po jedzenie do kuchni i zostawiając Simsy bez pauzy wrócić i zorientować się, że ej, chyba ktoś umarł. Chociaż z drugiej strony może i to nie jest takie złe, bo wtedy musimy bardziej uważnie grać i dbać o to, żeby mroczny kosiarz nie musiał fatygować się i przychodzić do naszego domu. Dajmy mu odpocząć. No i to tyle, moi drodzy. Dajcie znać, która z tych rzeczy denerwuje Was najbardziej oraz podrzućcie jakieś swoje pomysły w komentarzach. Tak jak już wcześniej wspomniałam, nie wykluczam, że pojawi się jeszcze trzeci odcinek z tej serii, ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę i widzimy się w kolejnych Simsikach. Cześć!